Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Słuchajcie, mam nadzieję, że przystąpimy w tym odcinku do usiekania Minotaura. Udało nam się w odcinku poprzednim y, wykończyć, znaczy wykończyć, ukończyć trzy próby, znaczy próby wstępne, które weryfikowały naszą przydatność. No i koniec końców udało nam się je zdać, no tak właściwie bym powiedział, że śpiewająco. E, odnajdźmy tego dziada. On tutaj jest oznakowany, tylko nie wiem czemu gra mi tutaj go nie liczy, że jest odkryty. No ale dobra, takie drobne bugi też się mogą zdarzyć. Tak więc idziemy i pogadajmy z nim, bo to już no nic innego nam nie zostało, tak?
I have your Malakes tokens. No more games, no more schemes to rob me of my drachmae. It's time to slay a Minotaur!
Absolutely, Misthios. Uh, no problem. But first, perhaps you'd like to buy back your exquisite, uh, finely crafted trial tokens? This offer will expire in... Uh,
By the gods!
they uh, make for fantastic gifts.
Not another drachmae.
Oh, but champion, surely you want something to help you remember the Pefka pre-trial? I, sorry, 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 sorry. Then all that's left is facing our star attraction himself, the Minotaur! Are you ready to meet your doom?
If your pre-trials are anything to go by, yes, yes I am.
Well, good. Great. I, I, I want you to fight the Minotaur. You'll find the beast in the depths of the Cave of the Brave, on the Dhithki Plateau. Two other warriors have just completed their pre-trials. You can speak to them for more information. They'll join you when you're ready to, you know, die horrifically.
You've come all this way. Join us.
<laughs> No, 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 no. I have a very important uh, pottery lesson to attend. So... <clears throat>
O Boże, co za kupa gówna. Znaczy, gdyby nie był takim skamerem, to ja bym sobie to odkupił od niego te e, am, talizmany, próby nieważne, dobra. Macie, zróbmy szybką podróż, może mi ten komunikat zniknie. Zobaczymy, ale widzę, że raczej zniknąć mi nie chce. No trochę to irytuje, że tak cały czas wisi. Ale tak to może ograjmy. Co ty mi dziadu wskazujesz? A diabła. Dziwnie to się układa.
That must be the man mentioned in the letter about the arena fighting.
A!
Mayon.
Okej, teraz ma to sens.
And you must be the warriors.
Look, brother! The final member of our Minotaur hunting party has arrived! When the beast sees our assembled might, he will moo miserably in fear. Do Minotaurs moo, or...
If it's all right with both of you, I'd like to strike the killing blow. Or can we at least say I struck the killing blow? I'm willing to haggle down to played a key role in distracting the Minotaur while allowing the killing blow to be struck.
The Minotaur is a mythical creature. Only someone just as mythical could slay it.
You're talking about me, right?
The only myths about you, little brother, are the ones Pater paid to keep quiet.
Ugh, this can only end well.
Are you ready to ride?
Let's slay a Minotaur.
Leandro says it lives in the Cave of the Brave, on the Dikti Plateau. I say let the Mino tournament begin! If the Minotaur eats humans and lives right next to the population of Pefka, how are they all still alive?
Perhaps the diet of Pefka...
Naprawdę? Idź sobie szybkiej podróży. Ach, czy nie trochę się rozczarowany. Dobra, posłuchajmy, co mamy do powiedzenia.
Behold, brother!
Okay, off we go now.
Home of the
Isn't he supposed to live in the labyrinth? Isn't the Minotaur a myth?
No.
The half-human bastard son of King Minos' wife.
Sounds like a myth to me. I hear the Minotaur is slain by Theseus.
You're in the way! Impossible!
Come on.
If Theseus killed the Minotaur, how can it be here?
Easy.
Beware, beast! For soon I shall use your spinal column as an eating utensil!
Don't warn him.
To się w ogóle zgadza jeszcze na tej mapie? Teoretycznie tak. Praktycznie raczej niezbyt, no ale dobra.
Is that...
Przecież oni zginą.
There's no glory here! Only death!
A właśnie, to są skarby.
No, no, no! I only ever wanted to be a baker!
Zeskanujmy to sobie. I jedno. I tam jest drugie. No, oczywiście to zgadniemy przy okazji. Ale też nie powiem, no... Ten Minotaur mnie mocno ciekawi.
Ja pierniczę, jakie tchórze, słuchajcie, aby się nachapać. I tyle, tak? A też do roboty to...
Whatever lives down here must be a monster.
To niespecjalnie. Czem, co to za gówno?
Did...
I am the Minotaur.
What?
Drop all your valuables and flee in terror. Mo- mortal, leave me your drachmae, and you shall be spared. Otherwise, death by hoof awaits you. Fear my moo. Fear it?
Malaka. I am going to start stabbing until someone tells me what's going on.
Ja pierniczę. Macie banda z kamerów i, i nic więcej. Powiem tak, ja bym temu typowi z nogi z dupy powyrywał. I rzucił na pożarcie Minotaurowi. Ale dobra, rozwalę mu tą wesołą grupkę. I potem będę myśleć, co zrobić z jego nogami.
You have his own life.
Może tych nóg mu jednak nie utnę i rzucę go całego na pocie Minotaurowi. Dajcie w komentarzu, co wylicie jako lepszą opcję.
No! They made me! Don't kill me!
A, zmusili się oczywiście. No weź to przeszukaj, stary. Brawo.
Grrr! I said grrr! Oh, fuck it. Hi.
Tell me what's going on, or I'll cut it out of you. And take off that Malakas mask. Leandros?
I told you nothing is what it seems in Pefka. I'm uh, happy to refund any expenses incurred. Please, it's my daughter, uh, Amara. Masked men are holding her captive deep in the canyons of Titi Plateau.
Masked men? What kind of masks?
Uh, white like marble, bleeding from their eyes. Horrific!
The cult.
They control everything in Pefka. Lured champions from all over with the promise of Minotaur slaying glory, only to swindle and ambush them down here in the dark. Honorless. If I don't do as they say, uh, Amara dies. If I take off my mask, or tell my wife, or ask for help, she dies.
You said the cult, uh, the masked men, have your daughter in the canyons of Dikti Plateau? There are a lot of canyons.
But only one holds Amara. There is a place called Zakros, an ancient ruin, and the bastion of the masked men's power. I go there every night, hoping to catch a glimpse of her, but I never have. I, I fear they keep her underground, where she'll never see the sun.
Tell me about your daughter.
Amara. The sound of her laughter is sunlight on my skin. She is joy, Misthios. One night, the masked men took that joy from me. They needed my silver tongue to lure wealthy warriors to their trials. In Amara, they found all they needed to control me.
How many men have you sent to their deaths with a speech and a smile?
Thousands. More. But their lives will never outweigh my Amara. She's all I have. But now I have you, don't I? You. You can free her from those Malakas masked men.
Tell me, whose face would Amara wish to see rescue her? Mine or her father's? Be brave, Leandros.
Bravery, yes. You're right, Misthios. No matter what, I must be there for my Amara. Please, will you join me?
We will save your daughter. Together.
Thank you, Misthios. Meet me outside the ruins of Zakros on Dikti Plateau. That's where my daughter is and where I must be. These masked men, they're organized and unafraid.
No dobra, no chociaż się wszystko wyjaśniło.
Their greatest weapon is no blade, it's our greed. Every merchant, every man and his slave earn enough drachmae out of this charade to make Midas blush. The myth of the Minotaur makes us all rich, and we turn a blind eye to the cost.
Słuchajcie, nie powiem, jestem trochę rozczarowany tym Minotaurem, no ale...
Gah! Why is this suit chafing?
To jeszcze powinna być jakaś skrzyneczka chyba.
I used a whole bottle of olive oil. Hard to breathe in a costume this magnificent. By Zeus, this fair doesn't breathe at all. You are the Minotaur. You are the Minotaur. You are the Minotaur.
No nie powiem, pas... naprawdę przerażający Minotaur, tak? Nam się trafił.
Don't be afraid.
A tutaj no też kult kosmosa, no... Oczywiście można było się spodziewać, że gdzieś jeszcze trafi na jakichś mniejszych wyspach. Ale akurat Kreta do tych mniejszych się nie zalicza, więc... Chociaż tyle, tak? A też yy, mam nadzieję, że uda nam się tego wesołego kultystę jednak porobić. Znaczy, jaką nadzieję, mam pewność. Tylko pytanie, w jakim stylu, czy być może rzeczywiście będzie plot twist i dostaniemy prawdziwego Minotaura.
Misthios, over here. It's Leandros, you came! I was sure I'd fight alone.
I'll stand with you, Leandros. No matter what happens today, Amara will be proud of her father. I see you're still a Minotaur.
I faced many of the Greek world's deadliest warriors in this mask. Granted, I was just there to distract those warriors with my roars and threatening gestures so they could be ambushed and stabbed from behind. But wearing it makes me feel brave.
And you look it. It would be an honor to fight alongside the mythical Minotaur.
Yes, yes! Moo!
Don't do that.
They must be keeping her underground. With hooves and heroics, we shall save her! But Zakros is well defended. How should we proceed?
We charge!
No, bardziej w moim stylu. A, tylko właśnie. Co my tam do diabła ciężkiego mamy? Poza faktem, że pełno typa. Jakieś znajdźki, nieznajdźki wesołe. Jest pytajnik, ale... A, tu jest jeszcze zejście. I tam kolejna znajdźka, dobra. Idziemy, Jezus Maria. Oby go oni tam nie usiekli. Bo tutaj... Oczywiście poświęcę trochę czasu na skanowanie. Ale liczę, że jednak wytrzyma tyle czasu.
Sharp watch here.
Dobra. Jazda.
Bring me your delicious human flesh!
Tak troszkę nie powiem, no boję się o Minotaura.
I'm getting just a little too
A dobra, widzę, że plot armor, dobra. Założony, więc nic mu się nie wydarzy złego. Jedziesz z nimi, Aleksios. Co się będziemy, tak? Może jakiś piesek wesoły podbiegł, ale raczej ku swojej zagładzie niż ku kolejnemu posiłkowi. Dobra, czwórka. Nie powiem tak, tutaj trochę obstawa jest soczysta, ale wybijaliśmy już lepszych. W większych ilościach jakby nie było, tak? Także się specjalnie tym nie przejmuję. Jednakże jest no trochę współczuję temu ojcu. Wiadomo, no dla dziecka robi się różne rzeczy, ale akurat miał pecha, że musiał robić no ogromne kretyństwo, tak? Wiadomo, nie jego wina, ponieważ z rodzicielami lepiej nie zadzierać, już mało kto ma do nich podjazd, więc też po części się nie dziwię, że yy, miał sytuację, jaką, jaką miał i też no siłą rzeczy wiele zrobić nie mógł. Podejrzewam, że gdyby też takim szedłem, wiecie, N P C-em tego świata, yy, Aleksiosa, no to też bym się nie wychylał. Co innego, gdybym był No właśnie, myślałem, że sobie Aleksiosem lub też y, kimś od kosmosa. No to wtedy jeszcze by można było, ale tak to zdecydowanie wolałbym się nie, nie narażać. No też już no ubijaliśmy wielu ważnych, jakby nie było. Choćby Kleon. Piękne pudło, Aleksios. Jestem z ciebie dumny. Brak kończy ich. Świetnie. Nie powiem, obrywają od serca, ale jeszcze trwają. Tylko że liczę, że długo nie potrwa. Dobra, ten pada. Tu jest naprawdę dużo trutek z tego co widzę, ale damy sobie radę. Mamy perki, mamy ekwipunek, mamy wszystko co potrzebne. No chodź tu. Wybornie. Przy okazji znajdźka. Aj. Dobra, jest Minotaur. Bardzo straszny. Przestańcie biegać, kuźwa. Znaczy, to wiesz, są łucznicy i tak dalej. Ale też no, raczej dłuższa meta to może być irytujące. No i jedziesz go. Tam jeszcze paru zostało niedobitków, ale to już... A, to jest przywódca. Już bardziej jakie będą, wiecie, wesołe worki... Wołki, kuźwa, worki treningowe. I, i nic innego. Ja słuchajcie, uwielbiam, jak się właśnie mówi militarówka. I się podpaliliśmy jeszcze. Słuchajcie, chyba jakiś krewny Astrid ze Skyrima to jest. Nie powiem, no... Tak trochę trendsetter na umieranie w ogniu. I to tak na, na fajnej przestrzeni nawet. Dobra, chyba wszyscy. Ale to oczywiście jeszcze zlutujemy, co można. No wiesz no. E, więźniowie są gdzieś tutaj i tabliczka.
Tu jest tabliczka. To jest inna lokacja. Tam jest skarb. Ale gdzie mamy więźniów? Znaczy być może będą pod ziemią. Tutaj coś widzę, ale nie wiem co widzę dokładnie. A! Klatka. E, dobra, słuchajcie. Zgarniamy tutaj. I ruszamy oczywiście dalej. Przypomnę tylko, że tabliczki służą do ulepszenia nam adrestii. Tak więc warto je zbierać od razu. No weź to wykryj. Może tak będzie lepiej.
Found her.
Wybornie, to skaczemy. No i po to była próba wody. Jest też oczywiście ma to jakiś sens.
No, please. I've been quiet. I haven't cried.
To uciekaj.
Take cover. I'll find you when I know it's safe.
Thank you, thank you, thank you.
Uciekajcie, a nie się drzecie. A, też otwieramy.
I can't believe I'm free.
I Kaj jest ten skarb ostatni, chcę zobaczyć. Tam. Czyli pod wodą będzie. Dobra, ale ważne, że udało nam się doprowadzić do pojednania rodzica z dzieckiem, tak? Znaczy tak trochę tutaj, wiecie, budując, ale no... Jednak rozczarowanie, że ten prawdziwy Minotaur, którego zaciukał Tezeusz, jednak się nie pojawi z oczywistych względów, a też twórcy nie uznali, że zasługujemy, to trochę mnie to zasmuciło, tak? Łezka z oka poleciała. Zwłaszcza, że jestem osobą, która też ma słabość do e, mitologii, bardzo chętnie e, by zawalczył. Słuchajcie, powiem przy okazji jedną z jedno z narzędzi to tortur, to jest, słuchajcie, bodajże najbardziej okrutna według wielu podań mm, maszyna do zabijania lub też narzędzie tortur, zwał jak zwał, nieważne. To jest mianowicie albo miedziany, albo mosiężny byk. Jak widzicie, jest tutaj jedna klapa i chyba nie muszę tłumaczyć, jak on y, działa, tak? W każdym bądź razie, no, jeżeli ktoś nie został tutaj jakimś cudem uratowany, to skuteczność tego byka wynosiła sto procent.
Chyba że wydarzyło się coś, nie wiem, ktoś ugasił płomień czy co. No to wtedy już oczywiście dało się to przetrwać. Ale też umówmy się, metal nagrzewa się cholernie. Zarówno cholernie gorący jest i nagrzewa się cholernie szybko. Tak więc no czasu na ratunek takiego delikwenta było bardzo mało. A też pytanie brzmi, czy w ogóle kogoś się udało do tego momencie do takich informacji nie dotarłem. Ponieważ nie przewidziałem, żebym tutaj mógł to spojrzeć, ponieważ twórcy tak no puszczą tutaj do nas oczko odnośnie narzędzi tortur, tak? Pomówmy z nimi.
You saved me.
Well,
<gasps> Is that the Minotaur?
yes, that absolutely is the real, authentic Minotaur.
It's all right now, Amara. No one will ever hurt you again. Not while I, the mighty Minotaur, am here to protect you.
Pater? You think I don't know your voice?
Hi, honey.
I think you make a handsome Minotaur.
I know, darling. I know.
I waited and waited and... You weren't going to leave me here, were you? You were just working on your plan to save me, right, Pater?
Of course. I was always coming for you. I just uh, needed to find something first.
The people who took you, if there's anything you overheard, anything that could help me stop them.
While I pretended to sleep, their leader spoke at a meeting place in Kydonia. I wrote down all the masked man's whisperings. Hopefully something in here will be useful to you.
My friend, we're heading to my wife. She keeps a vigil for Amara at the Warrior's Rest. Come with us. See the gift you gave. Our family, together.
After you.
Przede wszystkim ten gość odzyskał y, jaja z torebki swojej żony, także chociaż tyle, dobry początek.
Amara! Amara! You're alive! Mater!
My family. You did this?
Thank Leandros. When the time came for action, he charged, despite being outskilled and outcostumed. He fought courageously. Your husband is no coward.
Perhaps there are some heroes here.
No one's ever won the prize of Pefka. Everyone who's died facing the Minotaur has had their drachmae go in the vault, growing year by year. And now, a tiny but well-earned portion of it is yours.
Thank you for a... a tiny portion.
Of course. Less taxes, reasonable operational expenses, and I'll make sure all of it reaches your boat, Misthios. You've earned it. <laughs> Oh, and... Hmm. This is for you. A coward doesn't deserve to be the Minotaur. You do.
Quite the compliment.
Pefka is no longer safe for us. Freeing Amara will bring repercussions from people who are not known to be forgiving. But we're alive, and whatever future we have, we have it only because of you.
Be safe.
No i z tym byczkiem bym zawalczył. Bardzo chętnie. E, dobrze, słuchajcie, informacja na temat czciciela Hełm Minotaura. E, wybaczcie, tego nie będę zakładać. Mimo wszystko. I zobaczmy sobie, jakie mamy informacje na temat tego czciciela, ale e, to już będziemy kontynuować, słuchajcie, w odcinku kolejnym, tak? W tym jedynie się ulotnimy poza ich pole widzenia. I to będzie tyle, tak? Dobra, chyba już, świetnie. To jest nam mędrca? O kuźwa. A, bo są podpowiedzi z tych dwóch jeszcze. Aha, żegluga na zachodzie jest młody, no dobra. To już nam mówi nawet sporo. Pokaż mi się.
The cult has existed for decades and will exist for centuries more.
E, dobra, oznaczmy go sobie. I gdzie ty jesteś? Tak, słuchajcie, Melite zapozna się z nami już niebawem. On jest w warowni Lato. Dobrze wiedzieć. Mm, tak więc, jak już mówiłem, słuchajcie, będziemy kontynuować sobie wszystko w odcinkach kolejnych. Eksploracja, nie eksploracja, zadania. Wszystko, wszystko, plus tutaj jeszcze wesołe starcia, tak? E, dzięki bardzo za uwagę dzisiaj dla was i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!